Inwestycja przy ulicy Wardyńskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim została zgłoszona do Starostwa Powiatowego 15 czerwca 2023 roku. Zgłoszenie zostało wykonane w oparciu o artykuł 29 Prawa budowlanego. I tu przypomnijmy, wprowadzone przez ustawodawcę w kwietniu 2020 roku zmiany w przepisach prawa budowlanego znacznie uprościły procedurę zgłaszania budowy tymczasowych przenośnych wolnostojących masztów antenowych w okresie zagrożenia epidemicznego. Do zgłoszenia inwestor dołączył dokumentację projektową. Obowiązujące wówczas procedury określone w prawie budowlanym nie zawierały umocowania, które pozwalałyby ocenić zgodność z miejscowym planem zagospodarowania. Spółka miała 180 dni na złożenie wniosku o wydanie decyzji o pozwoleniu na budowę masztu.
Wpłynął wniosek, więc rozpoczniemy procedurę uzyskiwania decyzji o pozwoleniu na budowę, która będzie polegała m.in. na tym, że będą sprawdzane zapisy miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, decyzja będzie podlegała uzgodnieniu z Wojewódzkim Świętokrzyskim Konserwatorem Zabytków.
Starostwo Powiatowe ma 65 dni na wydanie pozwolenia na budowę. Projekt trafi też na biurko konserwatora zabytków. Ten ma 30 dni na wydanie stanowiska.
Jeżeli decyzja będzie konserwatora negatywna, my w takim momencie też zmuszeni jesteśmy wydać decyzję negatywną. Inwestorowi przysługuje prawo wniesienia odwołania do wojewody świętokrzyskiego i wtedy wojewoda będzie rozpatrywał tą sprawę.
Na dzień dzisiejszy urządzenia zamontowane na 32-metrowym maszcie przy ulicy Wardyńskiego mogą działać. W momencie, kiedy zapadnie ostateczna decyzja o niewydaniu pozwolenia na budowę, zostanie wszczęta procedura nakazująca rozbiórkę obiektu. Ale warto też dodać, że w czerwcu 2020 roku z listy przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko skreślono instalacje radiokomunikacyjne.